Według opinii tych historyków wyłania się Mieszko I jako niezwykle taki przenikliwy polityk, prawdziwy mąż stanu, niemalże wizjoner dziejowy. Bez jego w pełni jego wolnej, suwerennej decyzji, otwarciu się na chrześcijaństwo nie byłoby Polski. Nie wiadomo nawet, czy lud, który zamieszkiwał ówczesne tereny, w ogóle by przetrwał. Myślę, że z ogromnym prawdopodobieństwem trzeba byłoby nawet stwierdzić, że nie przetrwałby bez tego kroku, kroku wiary. Jednakże nie możemy zatrzymać się tylko na tym jakimś warunkach geopolitycznych, które na pewno z ludzkiej perspektywy motywacji gdzieś miały miejsce. Ale przede wszystkim trzeba także ubrać to, co się możliwe działo także w sercu, nadać temu pewien charakter teologiczny. Decyzja Mieszka I zapewne musiała wynikać najpierw z tego, że uświadomił sobie zupełnie inny niż w tamtych ówczesnych czasach, dotąd uznanych pewne pojęcie Boga, który często się kojarzył tylko i wyłącznie obrazem Boga pogańskiego. A obraz Boga chrześcijańskiego jawił się jako coś nowego. Coś, co dzisiaj słyszymy w Ewangelii, że jest to inny Bóg. Bóg, który jest przede wszystkim Bogiem, który jest miłością. Na pewno Mieszko brał pod uwagę kwestie polityczne, kiedy decydował się na chrzest. Ale myślę, że także zastanawiał się nad przyjęciem nowej wiary, że co ona może znaczyć dla niego i nie tylko dla niego, ale także dla wszystkich, którzy rządzili po nim, dla wszystkich ludzi ówczesnych czasów. Mieszko I opowiedział się za chrześcijańską wiarą. Można powiedzieć, że była to taka łaska chwili, oznaczająca osobiste spotkanie się Boga w sakramencie chrztu.
Dzień 14 kwietnia w historii naszego narodu, naszego państwa polskiego zapisał się szczególnym wydarzeniem. Minęło od tego wydarzenia ponad 1050 lat. To był chrzest Polski przyjęty w Wielką Sobotę. I po tych ponad 1050 latach dziękujemy dzisiaj Bogu za dar Chrztu Świętego, za dar wiary, za Pokolenia nasz świadków wiary, świadków Jezusa Chrystusa i pragniemy dalej trwać w wierze naszych przodków, by zachować swoją tożsamość narodową. Chrzest Polski. Tak się to składa, że jest również datą powstania państwa polskiego. A więc powstanie państwa polskiego i chrzest są złączone w jedno, a więc wiara i państwo polskie. To ta wspólnota, która daje siłę i wytrwanie mimo różnych burz dziejowych. Dlatego dzisiaj, kiedy się gromadzimy na mszy świętej, kiedy się gromadzimy w tej wspólnocie naszej parafii, jeszcze raz dziękujemy Bogu za dar wiary, za dar Chrztu Świętego, za tych, którzy nasz naród zawierzyli Bogu i Matce Bożej. Tutaj książę Mieszko I, który przyjął chrzest i również zatroszczył się, ażeby polski naród włączył się do tej wielkiej rodziny Kościoła Chrystusowego.